Siemano, z tej strony Fogi, ze mną jest DJ Fabian. Oczywiście ja muszę mówić, bo Fabianowi nie chcę łapać mikro, więc w tej zapowiedzi powiemy o LS-ie 15. Dokładnie, będziemy nagrywać prawdopodobnie w święta lub po świętach. Jak widzicie, on już czatuje na YouTubie, więc zapraszamy, naprawdę zapraszamy. W Wigilię albo po Wigilii, nie wiadomo kiedy wrócimy, o której i w ogóle. Może jeszcze się uda nagrać, nie wiemy, naprawdę. Po prostu musi być przynajmniej 2-3 łapki w górę, bo na razie mamy 5 subskrybentów. 5, więc no musi być 3, najlepiej jak było 5. Wtedy może od razu 2 odcinki naraz, tylko po prostu zrobi się w jednym czasie zrobimy, ale po prostu przerwiemy i od razu będzie drugi odcinek zaraz. Więc zapraszamy. Cześć, na razie. Pa.